Witam Was serdecznie, moi drodzy, z tej strony soltys, Gamesmasters. Analiza filmowa setu Innistrad Midnight Hunt, część trzecia, kolor biały. Rozpoczynamy od karty Adeline Resplendent Cathar i jest to solidna erka, na pewno warta grania. Za jeden e, zatrzymana dostajemy na pewno jeden cztery gościa z Vigilance, a prawdopodobnie będzie on dużo większy z przodu. Też oczywiście sam się wspomaga w tym procesie. Przy połączeniu z jakimiś fajnymi sztuczkami możemy tego gościa, który atakuje jako jeden jeden human, obronić i zrobić po prostu snowball. Więc myślę, że ta karta będzie najciekawsza w W G, ewentualnie w Borosie, ale generalnie jest to tak na tyle mocna pozycja, że zmieścimy ją do każdego deku i będziemy z niej zadowoleni, więc po prostu polecam. Z kolei Blessed Defiance no nie przekonuje, nie zachwyca. Jest wystarczająco dobry, żeby zmieścić w deku, jako taki właśnie w tym slocie sztuczki, ale w tym slocie sztuczek jest na tyle fajnie, że raczej przegra konkurencję z czymś lepszym. To jednak jest no niby dużo, ale nie aż tak dużo. No, jak na mój gust, jak na mój gust to jest bardzo umiarkowane, nie daje nam tego, co byśmy najbardziej chcieli, czyli nie zwraca tej karty, prawda? Ta karta ginie, dostajemy w nagrodę trochę życia i stwora jeden jeden. Oczywiście alternatywnie możemy tego używać jako, jako scenariusz taki, że jest wyścig i po prostu dostajemy sobie życie, ale to jest chyba też za słabe i też zbyt mało jakby efektywne, więc uważam, że to jest przeciętna sztuczka, która jest grywalna, ale chcemy jednak czegoś więcej. Borrowed Time, czyli kolejna odsłona karty Oblivion Ring. No, tych kart było już wiele i zawsze były dobre, czy bardzo dobre. Oczywiście, jeżeli jest jeszcze możliwość zesplaszowania tej karty, też jest spoko, prawda? To jest fajna, fajny, twardy removal. Także czasami po prostu będziemy nim też grać jako splashem, bo to jest mm, łatwy koszt splasha, usuwamy coś na stałe, także, także solidna pozycja, potencjalnie wysoki pick na drafcie. Candlegrove Witch, dobry drop za dwa z opcją na dużo lepszy drop na za dwa, ale oczywiście okupiono tym, że trzeba być bardzo ostrożnym, bo jednak ten Coven, tak samo jak się pojawia, to może zniknąć, prawda? Jeżeli mm, mm, Eee, oczywiście to jest tak, że mm, jeżeli na początku kombatu kontrolujemy trzy kreatury, to dostaje flying, więc <clears throat> szczęśliwe jest to, że no niekoniecznie stracimy tego stwora już, my już wiemy, że on ma flying wcześniej. E, przyznaję, że dopiero teraz na to zwróciłem uwagę, bo wydawało mi się, że to po prostu działa jakby statycznie, a to jednak to działa tak, że jakby, że to działa dynamicznie, a to działa statycznie, że to jest dużo lepsze, prawda? Bo my <clears throat> przed atakiem już wiemy, czy mamy ten flying. I to nas trochę uspokaja, więc ten common jest naprawdę solidny i chcemy nim grać bez dyskusji. Candletrap z kolei to jest taki sobie common. Jest to oczywiście dużo wersja, gorsza wersja Oblivion Ringa. Nie jest to zupełnie niegrywalne, ale jednak celujemy w lepsze removala. Jest to umiarkowana karta. No czasami z braku laku, nie mając removala, musimy tym grać po prostu. Cathar Commando moim zdaniem gramy zawsze w dowolnej ilości sztuk. Jest w stanie fajnie ta karta e, jakiś tam przyłapywać e, atakerów, które, jest, którzy są jakbyś tam niefortunnie zaatakowali, typu nie, jakiś gość cztery trzy cię atakuje, prawda? Więc może się fajnie wymienić, bardzo, bardzo korzystnie. No i oczywiście jako drop za dwa mana po prostu wchodzi, e, ciśnie za trójkę. Bardzo przyjemny gość, polecam. Myślę, że nie ma takiej ilości, spokojnie by nawet cztery sztuki zmieścił w deku. Cathar's Call, karta, która oczywiście potencjalnie może być, może snowballować, ale niestety ma ten, ten problem, że jest łatwo, jakby dajemy na kreaturze łatwy cel do remowalu, prawda? Więc wydaje mi się, że nie jest to niegrywalne, ale jednak jest dosyć ryzykowne i ja bym raczej nie ryzykował, najczęściej bym chciał coś bardziej pewnego. Są jakieś pewnie strategie na tokenach, gdzie bardzo bym tego chciał. Są pewnie jakieś tam potencjalne scenariusze, że mam gościa z hexproofem i wtedy też się nie boję i to nakładam, ale generalnie to jest moim zdaniem e, przeciętne. E, Sanctifier. Mm, no, kiedykolwiek się zmienia dzień z nocą lub noc z dniem, to dostajemy e, mm, całkiem wymierny efekt. Jest to ok. Nie jest to coś, co bym jakoś bardzo mocno rekomendował. Jest to coś, co muszę grać, ale jak na... Akurat ta karta akurat jest czymś, co mimo tego, że ja strasznie nie lubię połączenia trzy mana i gość trzy dwa, to jestem w stanie jakoś to przepchnąć i tym grać pewnie. Nie zawsze i nie wszędzie i pewnie bym nie chciał, ale no, jest to wystarczająco ok, żeby to, to zmieścić. Podobnie jest tutaj z Clarion Cathars, podobny typ karty, trochę droższa, troszkę więcej daje, a to jest wciąż no, coś, co raczej wolimy coś innego w deku, ale też wystarczająco dobre, aby zmieścić.
Curse of Silence to jest karta pod Constructed, w limit się absolutnie nie przyda i bardzo mocno ją odradzam. Nawet szczerze powiedziawszy, wszystko szkoda czytać, to nie jest karta absolutnie, którą chcemy grać w tym formacie rozgrywek. Dualcraft Trainer jest naprawdę mocny, nawet bez Covena jest absolutnie wart grania zawsze, a z Covenem staje się naprawdę potworem, jeszcze z jakimiś opcjami na, wiecie, nie wiem, danie mu, nie wiem, trampla, czy tam flyinga, no może być nieprawdopodobnie niebezpieczny i jak najbardziej polecam grę tym gościem. Jest też pewnie sporo ciekawych różnych kom-, kombosów, które można z nim zrobić, zabijać w jedną, w dwie tury. Fateful Absence. Dobry removal, sensowny removal. Jasne, oponent dostaje tam te, to pół karty, powiedzmy, bo to musi jeszcze za nie zapłacić, ale tam trzy czwarte karty powiedzmy dostaje, ale jednak twardy removal w limited zawsze jest w cenie i szczególnie w tym formacie, gdzie te wszystkie wilkołaki będą tam dziś biegać po stołach, to, to moim zdaniem nie ma dyskusji, musimy tym grać. Jest to też dobry splash. Flare of Fate. Ta sztuczka już jest dużo lepsza niż ta poprzednia. Daje nam pewne, pewne statsy dwa dwa. Jeżeli jesteśmy humanem, aż plus trzy plus trzy indestructible za trzy mana, za dwa mana to jest świetny efekt. Raczej w białym kolorze nie będzie problem z humanami, więc to jest solidna pozycja. Myślę, że więcej niż dwie sztuki bym w deku nie zmieścił, ale będę szczęśliwy mając taką kartę w deku, grając na humanach. Gavony Dawnguard, świetny uncommon, gramy zawsze. Nawet wiadomo, samo trzy trzy za trzy mana już jest wystarczające, żeby grać, a te efekty są naprawdę mm, przyjemne i, i, i nie ma dyskusji, że to jest pozycja obowiązkowa gra, grając białym. Trochę więcej dyskusji z Gavony Silversmith. Myślę, że można nim grać. Myślę, że jest to yy, szczególnie w pewnych takich strategiach, gdzie idziemy na tempo, ciekawa opcja. Dostajemy jednak trwały konterek i niezłego stwora mimo wszystko, tak? Bo to jednak jest, no, powiedzmy, do szczęścia brakuje, brakuje mu jeden z tyłu, żeby był naprawdę już taki wart swojej ceny. Więc oczywiście on trochę nie jest wart swojej ceny, ale te konterki tą wartość, powiedzmy, wyrównują i to sprawia, że karta jest niezła, a w pewnych strategiach, gdzie po prostu chcemy się szybko przebijać, gdzie chcemy w, w tempo tego stwora, który już na stole jest, powiększyć, ta karta może naprawdę dawać radę i być niezła, więc nie wszędzie, nie zawsze, ale kiedy już znajdziemy odpowiedni klucz do, do dobrego, agresywnego deku, ta karta może być fajna.
Galvany Trapper. Też dla mnie tutaj nie ma dyskusji, że taperzy w Limited są jakby esencją Limited, są bardzo ważni w Limited i w każdym formacie, który grałem, te, ci taperzy robili różnicę i to nie będzie inaczej. Fajny, tani gość, który też ten tap jest za dowolną manę, to jest super ważne, bo czasami po prostu nie mamy możliwości mieć tej, jakby jednocześnie stapować, gdyby to kosztowało powiedzmy jeden W, to musielibyśmy na przykład czasami rezygnować z grywania stwora, żeby tapować. A tutaj po prostu za dowolną manę możemy to robić. Świetna sprawa, gramy zawsze moim zdaniem. Jeżeli gramy, im bardziej defensywnie gramy, tym więcej chcemy tych kart umieścić w deku. Tak mi się wydaje, to nawet do, do, do dwóch, trzech sztuk mogę, mogę umieścić, a oczywiście do agresywnych deków też ma jakąś swoją wartość, chociaż się wydaje, że już mniejszą jednak, że jednak agresywne deki chcą dogrywać kolejne stwory, a nie tapować te, które, które są na stole u oponenta. Hedgewitch, Hedgewitch Mask. Moim zdaniem, moim zdaniem to jest karta, którą bym zmieścił w deku, ale no, muszę mieć pewne warunki, czyli muszę mieć bardzo dużą ilość stworów i muszę być bardzo agresywny. Nie jest takich deków chyba aż tyle. Niekoniecznie wcale jest nim Boros, bo te białe karty, jak widzicie, są różne. Są, jest sporo takich bardziej ofensywnych, ale jest też sporo takich bardziej działających na zasadzie, powiedzmy, współpracy, więc e, nie mówię nie, ale wydaje mi się, że jednak najczęściej będę miał ciekawsze opcje do wyboru i po prostu nie zmieszczę. Homestead Courage. Tutaj e, fajne jest to, że możemy to użyć dwa razy w tej samej turze i zmienić natychmiast e, noc w dzień. Nie jest to niegrywalne, ale moim zdaniem znowu podobnie jak tutaj poprzednik, czyli ta maska, jest to jednak trochę za mało, żebym chciał tu grać zawsze. Też raczej to celowałbym w jakieś ofensywne w jakieś ofensywne deki, które grają na małe ilości jakichś borosy, prawda? Które grają na małe ilości landów i chcą się przebijać z obrażeniami jak najszybciej. Adwersarz to jest jedna z kart, które mają cały swój cykl i ten cykl jest cały bardzo mocny. Mniej lub bardziej, oczywiście te poszczególne karty są silne, ale grając tymi kolorami absolutnie musimy każdym z tych adwers-, adwers-, adwersarzy w odpowiednim kolorze grać. To są po prostu bardzo mocne piki. Tutaj mamy świetny drop za dwa, potencjalnie oczywiście, a jeżeli chcemy sobie, chcemy sobie gdzieś tam na później go zostawić, żeby był większy i lepszy, to oczywiście jak najbardziej, szczególnie, że też wspiera pozostałe kreatury, więc jestem dużym fanem i to jest naprawdę pozycja, która jest w stanie wygrywać gry w pojedynkę.
Loyal Grief. Ja osobiście tą kartę lubię. Fajne jest to, że mamy to You May Return, czyli nie musimy tego robić. I mamy po prostu dobrego latającego stwora. Nie jakiegoś wybitnego, ale sensownego, z opcją na ratowanie naszych stworów, które są zagrożone. Moim zdaniem to jest jak najbardziej uzasadniony koszt i, i solidny, solidny stwór. Odric Outrider. No, koszt nie jest uzasadniony sam z siebie, bo to jest za cztery mana dwa cztery, to jest takie no, minimum, którym raczej byśmy nie chcieli grać. Ale kiedykolwiek ktoś zginie, kładziemy konterek na wskazanej kreaturze, to jest bardzo ważne. I moim zdaniem to już jest warte tej ceny, że mamy powtarzalny efekt powiększania kreatur. To jest bardzo dużo i ja osobiście będę, będę tą, w tą kartę celował. Szczególnie będzie ciekawa chyba z czarnym, który ma sporo możliwości poświęcania kart. I jeszcze produkcji tych, tych zombiaków, które będą ginęły same z siebie w ataku, prawda? Więc to jest bardzo, bardzo, bardzo ciekawy scenariusz. Ritual Guardian, znośny gość, tak? Oczywiście ten Coven robi dużą różnicę i chcemy do niego doprowadzić, ale no nawet bez tego jest po prostu znośny. Znowu, no nie jestem fanem gości za trzy mana trzy dwa, no ale z braku laku bym go zmieścił w deku, szczególnie jeżeli jest tam agresywną stroną. Right, Ritual of Hope. Nawet bez Coven ta karta się broni. Jest to jednak globalny power up. Pewnie najlepsze będzie pewnie w W G, ale też gdzieś tam w Borosie może się znaleźć miejsce. Raczej na przykład w W B chyba już nie za bardzo, ale W G i Boros to są te kolory, które tą kartę potencjalnie mogą przyjąć i robi z niej fajny użytek. Myślę, że szczególnie właśnie W G, bo tam masz tą, masz tą możliwość generowania tych stworów mniejszych, jakichś tam tokenów i dzięki temu możesz docelowo zyskać bardzo wiele. Search Party Captain za cztery mana dwa dwa brzmi tragicznie, ale oczywiście przez to, że możemy go odpalić dużo taniej, to może być jeden z czołowych commonów, jeżeli chodzi o agresywne deki. Na ten moment wydaje mi się, że no nie ma możliwości, żeby go przynajmniej nie stestować, ale raczej jestem dużym fanem niż dużym przeciwnikiem tej karty. Wydaje mi się, że będzie dosyć łatwo odpalić ją za dwa mana i jeszcze dograć kolejnego dropa za dwa na przykład. Także albo odpalić po prostu ją wcześniej, w trzeciej turze. Uważam, że jak najbardziej pozycja warta uwagi, a w pewnych dekach może być wręcz wybitna.
Sigarda's Splendor to może być niezłe, a może być bardzo słabe i sytuacyjne. Do testowania. To jest kolejna karta, którą bym chciał gdzieś tam zobaczyć w boju, żeby ją do końca ocenić. Raczej jestem chyba na tak. Wydaje mi się, że to jest realne, aby z tej karty zrobić jakby jakiś card advantage, czy jakiś sensowny użytek. Ale no, że tak powiem, zawieszam ocenę, bo po prostu muszę zobaczyć to w akcji, czy to jest, czy format na przykład nie jest tak szybki, żeby to w ogóle miało rację bytu, prawda? Także, także e, potencjał jest, natomiast czy to będzie tego warte, tej, tej, tej many i tego zachodu, to jeszcze zobaczymy. Sigarda's Savior oczywiście gramy zawsze. Jak się uda odpalić te dwa stwory z grobu, to jest wspaniale, ale myślę, że nawet nie ma też co czekać specjalnie. Gramy po prostu dobry drop latający za pięć mana, który potencjalnie wraca stwora. Tego stwora jednak chcemy wrócić, chcemy jednak tego minimalnie jednego typa wrócić i to będzie wtedy bardzo fajna opcja. Jakby się udało wrócić dwa, co w late game też będzie pewnie bardzo możliwe, no to już w ogóle będzie w ogóle bajka i jest to wtedy karta, która no potencjalnie może po prostu rozstrzygnąć grę. Więc solidny, bardzo solidny mythic, którego no, nie sposób nie zmieścić w decku. Soul Guide Grave jest też, no powiedzmy, wersją dla ubogich, prawda, poprzedniej karty, ale bardzo dobrą, bardzo wciąż sensowną. Płaci, wiemy, za co płacimy, jest to dobry stosunek ceny do, do, do siły stwora, moim zdaniem grywalny drop za pięć jak najbardziej. Um, Sunfold Barrage, myślę, że to jest kwestia jednej sztuki mainowej i nic więcej. To jest właśnie taka karta anty, powiedzmy, wilkołaki, tak, żeby te większe, te większe świniaczki tam, które się tam gdzieś mnożą, poubijać. Jeżeli widzimy, że gościu ma naprawdę sporo takich kreatur, które mogą się zamienić w duże wilkołaki, gramy na przykład na R G, to można spokojnie dołożyć sztukę numer dwa side'a, ale generalnie widzę tą kartę jako one-off. Sungold Sentinel to oczywiście jest absolutnie wspaniały pick za dwa mana, wspaniały drop za dwa mana. Płacimy za gościa trzy dwa, co jest już super. No i oczywiście exilowanie kart z grobu też może mieć znaczenie, bo oczywiście możemy psuć flashbacki oponentowi, czy jakieś stwory, które miałyby wrócić z grobu ponownie. No i ten coven to jest tylko dodatkowy, dodatkowa wisienka na torcie, to zresztą bardzo ciekawa opcja. Łącznie mamy do, do, do czynienia chyba z drugim albo trzecim najlepszym drugoturowym dropem w, w tym formacie. Sunset Revelry Ta karta robi wszystko i nic i szczerze powiedziawszy nie podoba mi się. Jasne, no to jest tylko dwa mana, ale jeżeli się nam nie uda dobrać karty, to to jest stracone dwa mana. Tylko przy efekcie wracania karty to w ogóle ma dla mnie rację bytu, a to też nie jest wcale takie pewne, prawda? Zbyt randomowe i ja osobiście będę sobie to odpuszczał, tak sądzę. Hellbent Exorcism to jest moim zdaniem sideboard. Nic, co bym chciał widzieć w main decku z tej racji, że no oczywiście są te spirity, są te mm, kreatury z Disturbem, ale no nie muszą być, tak? No nie muszą być. Na przykład na R G Wilkołaki ta karta nic nie robi, prawda? Więc to jest taki punktowy, punktowy sideboard pod konkretne deki. Nic więcej. Unruly Mob, no ta karta już była w poprzednim formacie, w poprzednim Innistradzie i pokazywała się z dobrej strony. No wbrew pozorom może naprawdę szybko i drastycznie przyrastać, szczególnie w W G, w, W G, gdzie mamy tych, tych sporo tych tokenków, które tam gdzieś będą ginąć po drodze. No i też w W B, gdzie mamy te tokeny zombie, które po prostu będą ginąć przy ataku i wzmacniać moba, więc ten mob szybko może awansować do tego trzy trzy cztery cztery, a widywałem już spokojnie takie moby po, po kilkanaście na kilkanaście, więc nie jest to gość do każdego deku na pewno. Potrzebujemy specyficznych jakby rozwiązań, specyficznej ilości stworów i tak dalej, ale w odpowiednim jakby układzie kart naprawdę bardzo, bardzo groźny. No i na koniec Vanquish the Horde, czyli powiedzmy taki wraciak formatu. No jeżeli gram agresywnym deckiem, to oczywiście ta karta nie ma racji bytu, ale w każdym innym scenariuszu jest to coś, co muszę zmieścić moim zdaniem, bo jednak daje mi polisę na życie, prawda? Mówi mi, e, dobra, zaczynamy od nowa, tak? Gość sobie tam jakiś pozagrywał swoje bomby, e, robimy reset, rozpoczynamy od nowa. E, I to jest absolutnie wartość tutaj duża takiej kart. I, i wydaje mi się, że naprawdę musi być bardzo agresywny deck, żeby tego nie zmieścić. W każdym takim typowym decku limited, szczególnie białym, no to, to moim zdaniem ta karta się będzie znakomicie sprawdzać. No i tyle, jak chodzi o biały. Biały moim zdaniem jest kolorem takim na solidną czwóreczkę. Może mu trochę brakuje dropów za dwa, może mu trochę brakuje mm, poza tym, tymi paroma uncommonowymi i erkowymi jakiegoś takiego solidnego remowalu, ale generalna, jakby generalny power level card spokojnie myślę, że zasługuje na tą czwóreczkę, może jakąś nawet czwóreczkę z delikatnym plusikiem. Wydaje mi się, że dałbym czwóreczkę, gdybym miał oceniać ten, ten kolor.
Jest po prostu solid, ale nic, nic więcej. Za niedługo będziemy oczywiście omawiać kolejne, dlaczego Was zapraszam. Za niedługo, w następnym filmiku. Dla Was to będzie zaraz. A dla mnie za niedługo, bo jeszcze muszę go nagrać, prawda? Ale wiadomo, o co chodzi. Do usłyszenia w omówieniu koloru niebieskiego.